Sia lodato Gesù Cristo. Vorrei confidarvi due ricordi degli ultimi giorni di Giovanni Paolo secondo.
Chciałbym przekazać dwa wspomnienia odnośnie Ojca Świętego z jego dwóch ostatnich dni.
Il primo aprile, il giorno prima della sua morte, venni chiamato da Don Stanislao per recarmi nella camera del Papa e ricevere l'ultima benedizione.
Pierwszego kwietnia przyszedł do mnie ksiądz kardynał Dziwisz i poprosił, żebym poszedł do pokoju papieża, w którym leżał, aby otrzymał ostatnie błogosławieństwo.
Ricordo che corsi verso l'appartamento del Papa con grande emozione.
Przypominam sobie, że biegłem z wielką emocją, z wielkimi uczuciami do apartamentu Ojca Świętego.
Quando mi avvicinai al letto del Santo Padre, sentii che un sacerdote stava leggendo da un libro, ma leggeva in polacco, io non capivo cosa leggesse.
Widziałem księdza, który czytał książkę po polsku, ale nie rozumiałem, co czyta.
Domandai a Suor Tobiana: sorella, cosa sta leggendo?
Pytałem siostrę Tobianę, co ten ksiądz czyta.
La suora mi disse: sta leggendo il racconto della morte e della risurrezione di Gesù, perché il Papa vuol morire mentre si legge il racconto della morte e della risurrezione del Signore.
Ten ksiądz czyta opowiadanie o zmartwychwstaniu Pana Jezusa, ponieważ Ojciec Święty chce umierać, odchodzić z tego świata właśnie przy lekturze o Panu Jezusie, który zmartwychwstał.
Ricordo che questo particolare mi commosse profondamente. Mi inginocchiai e appoggiai il capo sul letto del Santo Padre.
Przypominam sobie, że uklęknąłem z wielką emocją przy łóżku Ojca Świętego i położyłem głowę na jego pierś.
Chiesi la benedizione al Santo Padre e ricordo che alzò la mano e ricadde, alzò la seconda volta e ricadde. Allora io dissi: Padre Santo, la benedizione è uscita dal cuore, a me basta così, la terrò come il più caro ricordo.
Poprosiłem Ojca Świętego o błogosławieństwo, czułem jego dłoń na, jego, na mojej głowie i czułem właśnie jego szczególne błogosławieństwo.
A questo punto io ricordo che il Santo Padre si voltò e mi guardò. Io ancora ho davanti a me quello sguardo, quegli occhi. Aveva gli occhi profondamente sereni, potrei dire felici, veramente felici.
Przypominam sobie, że Ojciec Święty spojrzał na mnie z takim spaczeniem pełnym szczęśliwości, spokoju i jakiegoś takiej szczęśliwości odchodzenia.
Ricordo che uscendo dalla camera del Papa mi chiedevo: ma perché ha gli occhi così felici?
Kiedy odchodziłem z apartamentu Ojca Świętego, pytałem siebie, dlaczego te oczy są tak bardzo szczęśliwe Ojca Świętego.
E mi diedi questa risposta, certamente perché il Papa sapeva che andava da Gesù e Gesù era lo scopo di tutta la sua vita, ma c'era anche un altro motivo, sono convinto.
I odpowiedziałem sobie, że Ojciec Święty jest świadomy, że idzie do Jezusa, któremu zaufał całkowicie i dlatego jest tak bardzo szczęśliwy.
C'era anche un altro motivo: il Papa era consapevole di aver dato tutto, di essersi speso totalmente per il Signore. E,
I drugi motyw tej szczęśliwości Ojca Świętego, tych oczu Jego szczęśliwych, to to, że był świadomy, że oddał się całkowicie Bogu i Jego sprawie.
e questo è un grande messaggio anche per noi.
I to jest wielkie jakieś orędzie, jakieś przesłanie dla każdego z nas.
Se vogliamo andare incontro al Signore con lo sguardo sereno, come Giovanni Paolo secondo, come San Francesco, dobbiamo ora dare tutto per il Signore.
Żebyśmy szli z takim wzrokiem pełnym szczęśliwości, jak Ojciec Święty czy Święty Franciszek, musimy wszystko dla Boga dać to, co mamy.
Questo accadde il primo aprile. Il due aprile, il giorno successivo, il giorno della morte di San Giovanni Paolo secondo, al mattino presto mi telefonò il segretario del Papa e mi disse: vada nella cappella polacca perché il cardinale Jawrowski deve incoronare la Madonna di Częstochowa, perché il Papa vuol morire che la Madonna sia incoronata.
drugiego kwietnia, więc dzień po pierwszym kwietnia, dostałem telefon, aby udać się do kaplicy polskiej, gdzie akurat jest koronacja obrazu Matki Bożej Częstochowskiej. To chciał, żeby Ojciec Święty, żebym tam był.
Quindi l'ultimo suo pensiero è stata la Madonna, alla quale aveva detto totus tuus.
Ostatnim więc jakąś myślą Ojca Świętego przed śmiercią była Matka Boża Częstochowska, to to jest jego zawołanie.
Quando voi andate nella cappella polacca, ricordate che quella corona sul capo di Maria, sul capo di Gesù, è stata messa alla mattina del due aprile duemilacinque e il Papa è andato incontro al Signore la sera di quel giorno. È stato il suo ultimo desiderio.
Kiedy będziecie w kaplicy Matki Bożej Częstochowskiej, pamiętajcie, że korona na obrazie, na głowie Matki Bożej obrazu Częstochowskiego właśnie została umieszczona drugiego kwietnia, w dniu, kiedy Ojciec Święty odchodził i to było ostatnie jego pragnienie.
Vi auguro buon pellegrinaggio. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Ży- życzę Wam dobrego pielgrzymowania i szczęść Boże, niech będzie pochwalony Chrystus.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie ukrzyżowanym i zmartwychwstałym, stojąc pośrodku was przy ołtarzu świętego Jana Pawła drugiego w Bazylice Świętego Piotra, mamy świadomość, że nie możemy się tutaj tylko zatrzymać. Trzeba nam tutaj przyklęknąć, aby dziękować Bogu za łaskę wiary, która poprzez posługę apostołów dotarła do naszych ziem i od tysiąc pięćdziesięciu lat stała się wspólnym dziedzictwem prawdy i łaski. Dziękujemy dzisiaj Bogu za dar Kościoła w Polsce, dar Kościoła Częstochowskiego, a w nim za dziewięćdziesiąt lat posługi myślenia prawdy ewangelicznej katolickiego tygodnika Niedziela. To mocą tej Chrystusowej prawdy rozszerza się Kościół na polskiej ziemi i poza jej granicami. Człowiek bowiem rośnie przez osąd sumienia w obliczu Boga, jak mówi święty Paweł w liście do Koryntian. Dziękując, prośmy Boga, aby dał nam światłe oczy serca, abyśmy poznali nadzieję naszych powołań i naszych misji.
Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja chlubi się Panem. Niech słyszą to pokorni i niech się weselą. Biedak zawołał i Pan go wysłuchał. Wysławiajcie razem ze mną Pana, wspólnie wywyższajmy Jego imię. Szukałem pomocy u Pana, a On mnie wysłuchał i wyzwolił od wszelkiej trwogi. Biedak Biedak zawołał i Pan go wysłuchał. Alleluja, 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 alleluja. Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna jednorodzonego. Każdy, kto w Niego wierzy, ma życie wieczne. Alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu. A kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A sąd polega na tym, że światło przyszło na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność aniżeli światło, bo złe były ich uczynki. Każdy bowiem, kto dopuszcza się nieprawości, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby nie potępiono jego uczynków. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki są dokonane w Bogu. Oto słowo Pańskie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy pielgrzymi i uczestnicy tej Eucharystii, pozdrawiam szczególnie całą wspólnotę współpracowników Prawdy, naszego katolickiego czasopisma Niedziela, którzy przekazują zdrowy osąd rzeczywistości Kościoła i narodu.
Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. To zdanie z Ewangelii Świętego Jana, wypowiedziane przez Jezusa do Nikodema, obok również ważnego zdania z tej samej Ewangelii, poznajcie prawdę, a prawda was wyzwoli, stają się streszczeniem dobrej nowiny o zbawieniu. Bóg w swoim Synu ofiarowuje swoje zbawienie wszystkim ludziom. Niestety zbyt często nie tylko nie zauważamy tej darmowości, która domaga się również osobistej odpowiedzi. Dlatego z całą mocą Kościół przypomina nam w dzisiejszej kolekcie mszalnej, że właśnie dzięki Bogu człowiek odzyskał utraconą godność i nadzieję zmartwychwstania. A dalej prosimy, abyśmy przez wytrwałą miłość osiągnęli to, co z wiarą wspominamy. Czas wielkanocny, czerpiąc ze źródeł Nowego Testamentu w pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich, ukazuje nam religijne zaślepienie na prawdę Bożą starszyzny żydowskiej. Oni przecież zdawali się lepiej wiedzieć od innych, czego Bóg chce i jakie są Jego drogi. Tymczasem cudowne uwolnienie apostołów świadczy, że Boga, który jest samą prawdą i który posłał Syna swego na świadectwo prawdzie, nie da się zamknąć w wyznaczonych mu ludzkich ramach. I prawo stanowione, które człowiek ustanawia, nie jest nigdy większe od prawa Bożego. Jezusa Chrystusa, którego Bóg posłał na świat, który jest prawdą, można było odrzucić i ukrzyżować. Ale On zmartwychwstał jako pierwszy i zaświadczył, że miłość Boga jest potężniejsza od zła i śmierci. To w Nim jest światło i życie, aby każdy z nas, kto jest wezwany do tej łaski wiary, miał udział w tym Jego życiu. Apostoł Jan przestrzega jednak, że ludzie bardziej umiłowali ciemność, aby zakryte były ich uczynki dokonane poza Bogiem. Czyż tej rzeczywistości nie przeżywaliśmy w owym dziewięćdziesięcioleciu służby prawdzie naszego tygodnika, który od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku aż do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego musiał milczeć nakazem jakiegoś bezsensownego, totalitarnego prawa. Taka była prawda o Europie i Polsce, że Chrystus jako prawda i wolność został wzięty w nawias historii. A jak mówi nam fragment poezji Karola kardynała Wojtyły, wbrew prądowi sumień.
A wówczas zaczęła się tworzyć nowa mentalność europejska, którą można wyrazić w takim zdaniu. Myślmy tak i żyjmy tak, jakby Boga nie było, jakby On nie istniał. Dlatego Kościół nie będzie miał wtedy prawa do głoszenia prawdy, a tym samym do interwencji w życie człowieka. W odpowiedzi Kościół zbudowany przez Chrystusa na fundamencie świętego Piotra i apostołów właśnie tutaj, w tym miejscu, sformułował zdumiewające zdanie. Chrystus objawia człowiekowi w pełni samego człowieka, że jest on boskiego pochodzenia, przez Boga stworzony, przez Boga człowieka odkupiony i że jest nawiedzany stale przez Ducha Prawdy, Ducha Świętego. I kolejne dopowiedzenie, że Kościół ma zawsze obowiązek badać znaki czasów i wyjaśniać je w świetle Ewangelii, aby mógł w sposób dostosowany do mentalności każdego pokolenia odpowiadać ludziom na ich odwieczne pytania dotyczące sensu życia, zarówno obecnego, jak i przyszłego oraz wzajemnego ich stosunku do siebie. Drodzy bracia i siostry, wsłuchując się w głos Kościoła, którego zadaniem jest z pomocą Ducha Świętego chronić od współczesnych pustyń intelektualnych i kulturowych źródła prawdy, łaski i miłości Bożej, przytoczę tutaj w zakończeniu słowa teologa i publicysty George'a Weigla. Chrześcijańskie wspólnoty, które trzymają się swoich doktrynalnych i moralnych granic, są w stanie przetrwać każdy kryzys świata. Te natomiast, które pozwalają, aby ich doktrynalne i moralne granice stały się nieszczelne, że w końcu już nikt nie wie, kto do nich jeszcze należy, a kto nie, w końcu one usychają i giną. Dlatego dziękujmy Bogu na tym miejscu za szczególny dar osoby i posługi świętego Jana Pawła drugiego i w duchu pierwszego listu świętego Pawła do Tesaloniczan. Ducha nie gaśmy. I wtedy zrozumiemy nasze dzisiaj duchowe dziękczynienie na kolejne nowe zadania tysiąc pięćdziesięciolecia Chrztu Polski, Roku Miłosierdzia i papieskiej pielgrzymki do naszej Ojczyzny. Amen. Święty, święty, święty Pan.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Trwając na modlitwie dziękczynnej za dar naszego zbawienia poprzez Pana naszego Jezusa Chrystusa i świadomi, że stajemy na tym szczególnym miejscu, odpowiedzmy na pytania, które zazwyczaj stawiamy przy tajemnicy chrztu. Niech każdy z nas odnajdzie się w tym zanurzeniu w Chrystusa i teraz wyznajmy tę wiarę, odpowiadając na pytania. Pytam każdego z was, czy wierzysz w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Czy wierzysz w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który narodził się z Maryi Dziewicy, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale? Czy wierzysz w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę? Czy wierzysz w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół? Wierzę. Czy wierzysz w ciała zmartwychwstanie i życie wieczne? Taka jest nasza wiara, taka jest wiara Kościoła, która jest naszą chlubą w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Teraz i na wieki. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.
Państwo, złożyła się koncepcja, będziemy wspólnie przechodzić przez drzwi święte.